Chodźcie, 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 dalej, dalej, dalej. Zostaliśmy nominowani do Gaszyn Challenge przez gminę Tokarnia.
I przystępujemy do wykonania zadania.
Przystępujemy właśnie do wykonania zadania, to wytniecie, a tam to dodacie. <laughs> Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, koniec.
Kogo nominujecie?
Nominujemy Urząd Gminy Jordanów i pana wójta Artura Kudzie, Zakład Instalacyjny Adam Kowal Tenczyn i trzy M Skomielna Biała, Zakład Produkcyjny. I prosimy o wykonanie zadania w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. My pompki robimy, czy, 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 czy to... <laughs> Słuchajcie, jest taka umowa. Ja robię tylko jedną pompkę, a później mi dodają. Dziewięć, <laughs> dziesięć, dość! No to do Jordanowa, pozdrowienia!
I do Adama Kowala!
I do Kowala na wysokościach! I trzy M też pozdrawiamy.